Mimo że CBD, czyli cannabidiol, oraz THC, czyli tetrahydrokanabinol, nie są jedynymi związkami znajdującymi się w konopiach, to właśnie o nich mówi się najczęściej. CBD i THC należą do rodziny związków chemicznych nazywanych kanabinoidami. Kiedy spożywamy kanabinoidy, w naszych ciałach zachodzi wiele fascynujących interakcji. Te interakcje wpływają na niezbędne procesy fizjologiczne i z tego powodu olejki CBD oraz inne produkty na bazie kanabinoidów są tak popularne. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam podstawowe różnice pomiędzy tymi dwoma najpopularniejszymi kanabinoidami, czyli CBD i THC. Mam na imię Marysia, jestem piarowcem, specjalistką zdrowia publicznego i miłośniczką konopi. Witam Was na kanale GreenCross, gdzie mówię o zdrowiu w wydaniu konopnym. Miłego oglądania. W obrębie gatunku cannabis, czyli konopi, znamy obecnie ponad 100 kanabinoidów. CBD i THC skupiają na sobie sporo uwagi, ponieważ są produkowane w największych ilościach i są po prostu najbardziej popularne. Inne kanabinoidy też wpływają na ciało i na umysł, ale trudniej je wyizolować, mniej o nich wiemy i zdecydowanie bardziej mniej są znane ich potencjalne efekty. Pierwszą różnicą, którą wezmę na warsztat, porównując CBD i THC, będzie właśnie roślina, z której pochodzą. CBD pozyskujemy z cannabis sativa, czyli konopi siewnych. W tej roślinie znajdziemy również THC, ale w o wiele mniejszych ilościach niż w cannabis indica, czyli konopiach indyjskich. Zapamiętajmy więc, CBD pochodzi z konopi siewnych, a THC pochodzi z konopi indyjskich. Porozmawiajmy też troszkę o strukturze chemicznej, bo cannabidiol i tetrahydrokanabinol mają identyczną budowę molekularną. Składają się z 21 atomów węgla, 30 atomów wodoru oraz 2 atomów tlenu. Różnica między CBD a THC tak naprawdę znajduje się w pierścieniach i w układzie atomów. W przypadku CBD mamy otwarty pierścień, który łączy się z grupą hydroksylową i alkilową, natomiast THC posiada zamknięty pierścień z grupą estrową. W związku z tym inaczej działają one na nasze organizmy. A na czym dokładnie polega ta różnica? Już tłumaczę. W organizmie każdego ssaka występuje UkładEndokannabinoidowy, czyli system, który bierze udział w wielu istotnych procesach fizjologicznych, takich jak regulacja gospodarki energetycznej, kontrola nastroju czy metabolizmu węglowodanów. UkładEndokannabinoidowy składa się z receptorów kanabinoidowych CB1 i CB2. Można na nie w kontrolowany sposób oddziaływać za pomocą roślinnych kanabinoidów. Zarówno CBD, jak i THC wpływają na receptory układu endokannabinoidowego, jednak w zupełnie inny sposób. THC niejako przyczepia się do nich, wysyłając sygnały do neuroprzekaźników, co skutkuje znanym palaczom marihuany stanem głębokiego relaksu, haju, natychmiastową poprawą nastroju czy wzmożonym apetytem, zwanym inaczej gastrofazą.
Natomiast CBD nie wchodzi z receptorami w bezpośrednią interakcję. Stymuluje sam UkładEndokannabinoidowy do produkcji własnych kanabinoidów, a jednocześnie opóźnia ich rozkład poprzez blokadę odpowiedzialnych za to enzymów. I jaka jest więc główna różnica pomiędzy CBD a THC, jeśli chodzi o ich działanie? To przede wszystkim stan odurzenia, którego po spożyciu olejku z konopi siewnej, czyli olejku CBD, po prostu nie ma. CBD nie działa odurzająco, więc po zażyciu tej zupełnie legalnej w Polsce i w większości krajów Unii Europejskiej substancji można spokojnie pójść do pracy czy wsiąść za kierownicę. CBD nie tylko nie uzależnia, ale nawet więcej. Często stosuje się tę substancję do zmniejszania skutków działania swojej siostrzanej substancji, czyli THC, ponieważ wpływa na pracę receptorów opioidowych, dopaminowych i serotoninowych. Z tego powodu często wspiera też terapię uzależnień, na przykład uzależnień od opiatów. CBD wspomaga również leczenie różnych schorzeń, zarówno psychicznych, jak i fizjologicznych, na przykład padaczki, depresji, bezsenności, problemów z trawieniem, bólów różnego pochodzenia, cukrzycy czy alergii. O większości z tych przypadłości opowiedziałam w tym odcinku. W przeciwieństwie do THC, które również wykazuje przydatność medyczną, nie ma też skutków ubocznych, na przykład w postaci napadów paniki, często stanowiących efekt nadmiernego spożycia tetrahydrokanabinolu. Olejek Full Spectrum CBD może być również stosowany bezpiecznie przez sportowców, ponieważ CBD zostało wycofane z list substancji dopingujących i substancji zakazanych. Ba! Światowa Organizacja Zdrowia i Międzynarodowa Agencja Antydopingowa uznały CBD jako substancję pozytywnie wpływającą na zdrowie. W Polsce i we wszystkich krajach Unii Europejskiej CBD jest całkowicie legalne. Podczas gdy na Białorusi nadal nie dostrzega się różnicy pomiędzy CBD i THC, ale tam generalnie widzi się raczej chyba mniej niż więcej. Jeśli należysz do tych, którzy sądzą, że po zapaleniu CBD lub po zażyciu olejku CBD Full Spectrum poczujesz się tak samo jak po joincie z marihuany, to muszę Cię rozczarować. CBD owszem działa relaksująco, ale nie powoduje uczucia haju. Mocniejszą relaksację możesz osiągnąć zażywając więcej CBD niż tylko kilka kropel, ale nadal to nie będzie stan because I got high. Często spotykam się też ze stwierdzeniem, że THC pochodzi z marihuany, a CBD pochodzi z medycznej marihuany. A to straszliwy bullshit. Niekiedy termin marihuana lecznicza myli się po prostu z CBD niektórym osobom. Jednak to nie są takie same substancje. Medyczna marihuana pozyskiwana jest z konopi indyjskiej i w przeciwieństwie do CBD posiada wysokie stężenie THC, nawet do 19%, w związku z czym działa silnie psychoaktywnie. W dodatku stężenie kannabidiolu, czyli naszego ulubionego CBD, wynosi w takim rodzaju marihuany mniej niż 1%.
24 października 2018 roku medyczną marihuanę dopuszczono do obrotu przez Polski Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych. A od 17 stycznia 2019 roku wydawana jest wyłącznie na receptę. W dodatku nie można jej dostać w każdej aptece. Podsumowując, różnica między CBD a THC, czyli dwoma zawartymi w konopiach substancjami, opiera się przede wszystkim na ich pochodzeniu. Produkowane są z dwóch różnych odmian tej samej rośliny oraz wpływie na układ endokannabinoidowy. Chociaż obie wykazują przydatne w medycynie właściwości, CBD pozbawiona jest takich skutków ubocznych jak zmiana świadomości. Poza tym CBD jest w Polsce całkowicie legalne, a to może zachęcić Cię do konopnych eksperymentów. Link ze świetnymi olejkami Full Spectrum CBD znajdziecie w opisie tego odcinka. Zachęcam do eksperymentowania. Jeżeli podobają Ci się takie treści, koniecznie zostaw łapkę w górę i suba. Do zobaczenia za tydzień.